Thank you. Thank you to all members of the Academy.
Dziękuję wszystkim członkom Akademii.
This award means so much to me.
To wiele dla mnie znaczy. Nigdy przedtem niczego nie wygrałam.
I've never won anything in my life before. I like to thank my manager and my band, but most of all, I like to thank one very special person, the woman from whom all energy flows.
Dziękuję mojemu menadżerowi, zespołowi, ale przede wszystkim wyjątkowej osobie, kobiecie o wielkiej energii. Ta nagroda należy tak do mnie, jak i do niej.
This award is as much hers as mine.
Kobiecie, która mnie zainspirowała.
The woman who gives me so much inspiration. Let's hear for her. I'm gonna say, people say to me, they say,
Mamie San.
Leah, are you drunk?
Jesteś pijana?
where do you get your energy from?
Leah, it's 2
Skąd czerpiesz swoją energię?
And I say,
o'clock in the morning.
Jest 12:30.
hi, Mama San.
Brała coś?
Is your mother in?
A ja mówię, od mamy San.
Mama San, get on down, honey. Your vibes are shifting now.
Mama San, twoje wibracje mnie
She working nights?
Don't ever let the light leave you, Mama San.
przenikają.
Rose?
Rose?
Leah, get your keys out, hurry up.
Wyciągaj klucze. Szybko.
Like a trip.
Masz odlot?
Jamie! Leah, let me have your keys, please.
Daj mi klucze.
You're giving me bad vibes, Mama.
Nie krzycz.
Jamie!
Masz złe wibracje.
You're an old, old maid. I don't like old maids.
Jesteś stary. Nie lubię starców.
That's cool. It's no problem.
Świetnie, nie ma sprawy.
Well, it is a problem, actually, Tony. Don't pander to her.
Nie drażnij jej.
What's going on?
Co jest?
Rose!
Rose?
Video about
Oglądałem wideo o Woodstock.
Leah, get in here and turn your bloody music down.
Ścisz tę swoją rąbankę.
My God, Tony! Tony, get it down.
Leah? Leah, have you taken like a trip, you know?
Odjechałaś.
Get down, you silly cow. Leah, body language, Tony.
Złaź, głupia krowo. Popchnąłeś mnie.
You pack it in, will you?
Bye, arsehole, fuck off.
Zróbcie z nią porządek.
No reason for that, you old whore.
Odwal się.
Oh, Jamie, help us.
Musi pani być ordynarna?
Step again. I can see that.
Right.
How am I supposed to sleep with that row going on?
Jak mam spać w tym hałasie? Jesteś już bezpieczna.
Off this bloody estate.
Z przyjemnością się stąd wyniosę.
Nice one, Marlene.
Co mówisz?
I've been offered a job in
Zaproponowano mi pracę.
temporary licensee of a pub in River Island.
Czasowa licencja na pub w Rotterdam.
Nice little flat above it.
Małe mieszkanko nad pubem.
Thanks for telling me.
Dzięki, że mi powiedziałaś.
Snap.
Proszę uprzejmie.
Leah? Leah! Mama Cass!
Mama KASH.